Jan Brzechwa, Stryjek. Miał stryjek pod gródkiem chałupę z ogródkiem. Dużo z tym zachodu, dosyć mam ogrodu. I wszystko, co miał, to zamienił na auto. Zyskał wiele, mało, dobrze mu się działo. Jeździł autem tydzień. Kiepsko jakoś idzie. Dużo z tym zachodu, nie chcę samochodu, zrobię znów zamianę, lepszą rzecz dostanę. Dostał krowę białą, dobrze mu się działo. Wypił wiadro mleka, ale znów narzeka. Mam ja krowę białą, za to mleka mało, chętnie ją zamienię na radio w tej cenie. No i oddał radio, biorąc w zamian radio. Zyskał wiele mało, dobrze mu się działo. Lecz radio, jak wiecie, bardzo trzeszczy w lecie. Stryjek myśli sobie, ano wiem, co zrobię, pudło to zamienię na żywe stworzenie. Mieszkał chłop przy szosie, dał za radio prosie, chętnie wziął je stryjek, pocałował w ryjek. Jak nastanie bieda, to się prosie sprzeda. Poszedł stryjek lasem, przyśpiewując basem, dźwiga swoje prosie. Wolę pozbyć go się. Mdleją ręce obie, więc najlepiej zrobię, jeśli to stworzenie znów na coś zamienię. Siedział drwal pod lasem z siekierą za pasem. Stryjek tedy rzecze: posłuchaj, człowiecze, otóż sprawa taka. Ja ci dam prosiaka, ty siekierkę daj mi, zyskam coś przynajmniej. Zyskał wiele mało, dobrze mu się działo. Poszedł stryjek lasem z siekierą za pasem, myśli po nie w czasie. Na cóż ona zda się? Jak spadnie na nogę, stracić nogę mogę. Więc zamienił stryjek siekierkę na kijek. Zyskał wiele mało, dobrze mu się działo, bo dostał po dziadku 4 domy w spadku.